Powiem Ci, że akurat ten temat dla mnie ma w sobie taką konsternację, że kiedy o tym myślę, to <laughs> trudno się zdecydować, czy on dotyczy właściwie wiarygodności wypowiedzi, czyli jak dbać o to, jakie metody mogłyby się przydać, żeby Twoje wypowiedzi były jak najbardziej wiarygodne. Czy może jednak cała ta koncepcja dotyczy elegancji, czyli jakie czynniki sprawiają, czy składają się na elegancję sposobu, w jaki wyrażasz własne myśli, w jaki się wypowiadasz. To jest to, o czym chcę Tobie powiedzieć, dotyka tak naprawdę obu tych kwestii. Czyli one pełnią, innymi słowy, dwie ważne role jednocześnie. Z jednej strony uwiarygadniają. Ja bym powiedział odwrotnie nawet, że wiesz, to jest na swój sposób zabawne, że to, co weszło w modę czy w zwyczaj części osób, obawiam się, że wielu, to tak naprawdę burzy wiarygodność. Burzy wiarygodność wypowiedzi, burzy pewność siebie wypowiedzi. Plus tego zjawiska polega na tym, że jako że całkiem spora liczba osób tak się właśnie wypowiada, czyli z automatu w taki sposób, który burzy tak naprawdę wiarygodność, burzy ten przekaz, że wiesz, co mówisz, wiesz, o czym mówisz. To plusem tego jest to, że kiedy zaczniesz już, kiedy zaczęłoby się już wypowiadać w sposób absolutnie wiarygodny i przekonany, z perspektywy osoby, która absolutnie wie, o czym mówi, jest tego pewna, nie ma wątpliwości, to wówczas nagle robi się efekt wow! <laughs> Robisz różnicę. Robisz różnicę. Wychylasz się z tłumu. Z tłumu, który przywykł, jakaś taka moda powstała na wypowiadanie się w sposób wątpiący. <laughs> Żartobliwie powiem. Zaraz Ci powiem dokładnie, o co mi chodzi. W każdym razie to jest ten plus. A elegancja z drugiej strony, elegancja elegancją. To też jest kwestia, na której może Tobie zależeć, jeżeli oczywiście chcesz, jeżeli Ciebie to interesuje. W każdym razie powiem Tobie dokładnie, o co mi chodzi. Co dokładnie zauważyłem, że burzy tą wiarygodność, że weszło tak w krew <laughs> nie jednej osoby, a tak naprawdę podburza wiarygodność przekazu, wyrażania siebie. No i z drugiej strony, jak już wspomniałem, też w pewnym stopniu burzy tą elegancję. Sposób wypowiadania się w takim tonie można by uznać za czy to mniej elegancki, czy nieelegancki w ogóle. W każdym razie, od początku. Pierwsza kwestia.
Jak moglibyśmy sobie scharakteryzować wiarygodną wypowiedź? Wiarygodna wypowiedź nie potrzebuje zapewnień. Czyli taki motyw: uwierz mi, naprawdę i tym podobne. Co mam na myśli? Uwierz mi, to jest efektywna metoda. To naprawdę jest efektywna metoda. Używam tej metody od lat. To naprawdę jest efektywna metoda. Uwierz mi, lepszej nigdy w życiu nie widziałem. To jest właśnie to. Uwierz mi, naprawdę. Dlaczego dopatruję się w tym elementów, które gdzieś tam za twoimi plecami burzą tak naprawdę, podburzają wiarygodność wypowiedzi? Dlatego, że one są takimi dodatkowymi zapewnieniami, tak jak krzykliwy marketing, że nie wystarcza dobra jakość, trzeba jeszcze pokrzyczeć, jak przekupka na targu, że a, kupcie to, to jest najlepsze, bezkonkurencyjne, nie tego, tego. Więc tutaj jak chcesz przekazać coś, co jest prawdą, to jeżeli to jest prawdą, to właściwie wystarczy przekazać to, jak jest. Jeżeli jednak dodasz do tego takie wzmacniające elementy jak uwierz mi, naprawdę, tego typu rzeczy, to to już nawet na poziomie podświadomym może być odbierane, czyli twoi słuchacze lub czytelnicy mogą nawet podświadomie, nie zdając sobie z tego innymi słowy sprawy, odbierać to jako mniej wiarygodne, przynajmniej w części, dlatego że z automatu odczują, mogą odczuć, nie muszą, ale mogą odczuć taki przekaz, jakby się ich do czegoś przekonywało. A przekonywać do czegoś prawdziwego nie trzeba. Przekonywać do prawdy nie trzeba. Osoba, która jest przekonana o tym, co mówi, przekonana i pewna siebie względem własnego zdania, własnej opinii, własnej wiedzy, nie potrzebuje do tychże przekonywać. Wystarczy, że je po prostu wyrazi. Nie potrzebuje ubierać dodatkowo tego przekazu w takie narzędzia typu uwierz mi naprawdę. Uwierz mi, to co mówię jest ważne. <laughs> Także to jest taki pierwszy element, że wiarygodna wypowiedź nie potrzebuje zapewnień. Co dalej? Dalej masz. Wiarygodna wypowiedź wie. Powiedzmy, nie wiem, mówisz, co było ostatnio na obiad. To właśnie o to chodzi. Czyli byłem ostatnio, nie wiem, na wakacjach czy byłem ostatnio, nie wiem, na urlopie. Właśnie chodzi mi o to nie wiem. Nie wiem. Być może nie umknęło twojej uwadze, że część osób w swoich wypowiedziach angażuje taki element nie wiem. Gdzieś tam w środku zdań wrzuca taki element nie wiem. Czyli taki element, to jest element właśnie, kolejny element podburzający wiarygodność wypowiedzi, że tak naprawdę nie jest się pewnym tego, co się mówi, nie jest się pewnym tego, co się chce wyrazić.
Powiedzmy, nie wiem, mówię o czymś, o czymś i wtedy mówię o czymś, o czymś. To jest właśnie o to mi chodzi. To nie wiem. Nie wiem, wstawione, wrzucone w środku. Warto moim zdaniem też tego unikać, abstrahując na marginesie, że to też jest nieeleganckie. Moim zdaniem to jest nieeleganckie. Takie mówienie nie wiem. Chociaż niektórzy nawet mówią ja wiem. <laughs> I to wcale nie jest stwierdzenie, tylko właśnie też taki wątpiący element. Ja wiem. Czyli taki element, innymi słowy, który oznacza, że właściwie to nie wiem. <laughs> Zastanówmy się. Taki synonim zastanówmy się, niech pomyślę. Daj mi się zastanowić. Nie jestem pewien i tym podobne. To właśnie oznacza to ja wiem czy nie wiem. Warto tego unikać, zarówno jeżeli zależy Tobie na elegancji Twoich wypowiedzi, jak również wtedy, kiedy zależy Tobie na ich wiarygodności. Warto unikać tego elementu nie wiem. Wypowiadaj się o czymś, względem czego masz pewność. Jeżeli nie masz pewności, możesz o tym powiedzieć jawnie. Bez takiego nie wiem, czy ja wiem, tylko możesz po prostu jawnie, otwarcie stwierdzić, że tego akurat, mogę powiedzieć, że tego akurat pewien nie jestem. Tutaj akurat mam wątpliwości, tego akurat nie potwierdziłem. Tutaj jeszcze pracuję nad czymś, żeby sobie wyklarować ostatecznie opinię i tak dalej i tym podobne. Mogę tak powiedzieć i to już brzmi o wiele inaczej niż takie kolokwialne nie wiem, ja wiem, coś. Brzmi elegancko i również bardziej wiarygodnie, bardziej nawet rzekłbym profesjonalnie. Dalej, co dalej? Wiarygodna wypowiedź jest precyzyjna. I tutaj odnoszę się do takich elementów jak tak jakby, jakoby i tym podobnych. Przysłuchaj się różnym przekazom, jak różne osoby się wypowiadają, czy to głosowo, czy w piśmie, a zwłaszcza głosowo, w takiej mowie potocznej. I wychwyć, jak często napotykasz na takie określenia gdzieś tam wrzucane w środku zdania, tak jakby, jakoby i podobne. To jest tak jakby dobra metoda na to, żeby wypowiadać się elegancko. <laughs> To jest jak gdyby dobry sposób, żeby wypowiadać się wiarygodnie. O to mi chodzi. Tak jakby, jak gdyby. Dlaczego to może nie być dobry pomysł, żeby angażować takie elementy w Twoich wypowiedziach? Dlatego, że moim zdaniem oczywiście znowu, to też burzy ich w jakimś stopniu wiarygodność. To jest taki chochlik, ja to widzę jak takiego chochlika, który zadaje podświadomości pytanie, podświadomości twojego słuchacza, twojego odbiorcy, osoby, z którą rozmawiasz, twojego czytelnika może nawet. Zadaje taki chochlik pytanie podświadomości.
Ale czy na pewno? Ale czy na pewno? Właściwie to nie jesteśmy pewni. Ten chochlik szepta coś takiego do ucha twojego rozmówcy. Ale tak naprawdę pewni nie jesteśmy. No, wydaje nam się, to szepta, wydaje nam się. Czyli innymi słowy, za każdym razem, jak angażujesz w swoje wypowiedzi określenia typu tak jakby, jakoby i podobne, prawie za każdym razem, bo są rzadkie przypadki, kiedy takie określenia powiedziałbym, że są uzasadnione. Ale w większości przypadków, kiedy używa się takich wypowiedzi, powiedziałbym, że to jest innymi słowy tak, jakby się do własnych wypowiedzi na początku doklejało takie stwierdzenie wydaje mi się, że. Zdaje mi się, że. Ale nie do takich, co naprawdę ci się wydaje, tylko również do takich, których jesteś pewien, a mimo wszystko doklejane jest to zdanie wydaje mi się. Wydaje mi się, że lubię narty. Bo wiesz, ja tak jakby lubię narty. No to lubisz narty tak jakby, czy naprawdę je lubisz? Warto się nad tym zastanowić za każdym razem, zanim się cokolwiek wypowie na głos. <laughs> Czy coś jest naprawdę? Czy naprawdę masz wątpliwości, czy może jednak właściwie to ich nie masz i nie ma potrzeby. Nie ma potrzeby doklejania tam takich klocków jak tak jakby, jakoby i tak dalej. To się może okazać innymi słowy, że to tak naprawdę było bardziej z rozpędu, z mody, z przyzwyczajenia, bo może wiele osób wokół tak mówi i nam to weszło w krew, niż że naprawdę tego potrzebujemy, że naprawdę jest powód poważny, w ogóle, że jest jakiś powód uzasadniony, inny niż po prostu, że się zasłyszało, żeby używać takich elementów. Czym więcej elementów w Twoich wypowiedziach, innymi słowy, ma praktyczne, prawdziwe uzasadnienie, tym bardziej Twoja wypowiedź jest wiarygodna, elegancka przy okazji też. Tak bym rzekł. Natomiast właśnie to tak jakby, jakoby potrafi niestety tą elegancję czy wiarygodność, przede wszystkim wiarygodność burzyć. Właśnie przez to, jak już powiedziałem, że to jest tak, jakby się doklejało na początek każdego zdania w domyśle, że tak naprawdę nie jest się pewnym tego, co się mówi. Może jest się prawie pewnym, ale jest tam jakiś cień wątpliwości. A my przecież wielokroć mówimy o czymś, czego jesteśmy pewni, więc nie ma absolutnie potrzeby. No ale okej, dalej lećmy. Powiem Ci co dalej. Wyłapałem jeszcze. Wiarygodna wypowiedź nie musi przybierać zbroi niekwestionowalnej prawdy oczywistej. Wiarygodna wypowiedź nie musi przybierać zbroi niekwestionowalnej prawdy oczywistej, tak? <laughs> Wiesz, o co chodzi? Właśnie chodzi mi o to tak na końcu. Znowu, wsłuchaj się w to, jak mówią osoby wokół, gdziekolwiek. I jak często powtarzają to tak na końcu, ze znakiem zapytania, tak? Jak często słyszysz ludzi, którzy na końcu swojego zdania dokładają to tak, tak? <laughs> Właśnie. A co to tak naprawdę znaczy? To tak na końcu. To tak na końcu, jakby się tak wczuć. Po co ono w ogóle jest? Jaką rolę gra? Co ono tak naprawdę znaczy? Co ono może mówić podświadomości? Jaki to znowu jest chochlik? Co on tam szepta? To można się dopatrzyć w tym, że to jest taki synonim, jakby to się rozumie samo przez się, a więc nie powinno być poddawane w wątpliwość. To jest takie zabezpieczenie, że jak się dodaje ja to tak czuję, to tak na końcu zdania, że to jest coś takiego, że to, co powiedziałem, jest tak oczywiste, że nie powinno tobie nawet przejść przez myśl kwestionowanie tego, tak? <laughs> Celowo to robię. O to mi chodzi. Czyli innymi słowy, to jest takie zabezpieczenie jakby, taki, jakbym to powiedział, safe? <laughs> Kłódka? Nie waż się tego podważać. To jest święta prawda, nie waż się tego podważać. To jest taka ochrona, mur. Mur. Bronię się, ochraniam, to po prostu jakby mrożę. Ubieram w zbroję moje twierdzenia taką, że będzie ci wstyd, jeżeli w ogóle ci przejdzie przez myśl to podważać. O, tak ja czuję to tak. Podczas kiedy, jak może się domyślasz, jak możesz się domyślać, jeżeli mówisz coś, względem czego masz przekonanie, względem czego masz przekonanie, czujesz, że wiesz, o czym mówisz, jest to dla ciebie prawdą, to wcale nie potrzebujesz tego bronić. Prawdy nie trzeba bronić. Prawda broni się sama. Wiarygodność broni się sama. To słychać również w mowie niewerbalnej. Jeżeli jest się czegoś pewnym, jeżeli jest się o czymś przekonanym, to po prostu słychać. I osoba, która jest pewna tego, co mówi, o czym mówi, jest pewna własnej wiedzy, jest przekonana względem własnych poglądów, nie potrzebuje ich bronić. Tak? <laughs> Nie potrzebuje ich bronić, nie potrzebuje stawiać sobie takiego, jakby to rzec, takiego zaworu bezpieczeństwa, takiej ochronki jak gdyby, która ma, jakby to rzec, zniechęcić twojego rozmówcę czy słuchacza, a zwłaszcza rozmówcę do tego, żeby kwestionował czy kwestionowała to, co się właśnie powiedziało, to, co się właśnie przekazało jej lub jemu. To tak na końcu zdania, innymi słowy, moim zdaniem ma zniechęcić. Pomyśl bowiem, znowu jeszcze raz to powiem, w jakim świetle wychodzi osoba, która podważy to, co się powiedziało z tak na końcu.
Wiesz, bo zdanie to jest właśnie ten haczyk taki socjotechniczny, że zdanie czy twierdzenie wypowiedziane z tym tak na końcu, to brzmi właśnie w ten sposób bardzo, że no, trzeba by było być niemądrym, żeby to podważać. <laughs> Po prostu. I to o wiele bardziej zniechęca do tego, żeby w ogóle dyskutować, z czymś się podważać. Ale tak jak powiedziałem, to jest sztuczny zabieg, tak jak krzykliwe opakowanie, krzykliwa reklama. Wartościowy, naprawdę wartościowy produkt nie potrzebuje krzykliwego marketingu. Nie potrzebuje krzykliwej przekupki. I tak wartościowa wypowiedź, wiarygodna wypowiedź, wypowiedź, której jest się pewnym, wypowiedź, względem której jest się przekonanym, też nie potrzebuje absolutnie tego, żeby dodatkowo bronić się. Żeby nikomu absolutnie nie przeszło przez myśl tego podważać, czy z tym dyskutować, poddawać w wątpliwość. Nie potrzebuje. No bo nie masz wątpliwości. Jeżeli jest się czegoś pewnym, to się nie ma wątpliwości. To jest logiczne. Po prostu się nie ma wątpliwości. Nie potrzebujesz się przed tym bronić. Kto się potrzebuje bronić? Ktoś, kto albo ma zbyt niskie poczucie wartości, albo tak naprawdę jednak nie jest przekonany względem tego, co mówi. Ale znowu, warto zauważyć na marginesie, że szereg tych rzeczy, o których teraz Tobie opowiadam, tak naprawdę to są rzeczy, które po prostu weszły w krew prawdopodobnie wielu osobom bezrefleksyjnie. Czyli po prostu gdzieś tam zostało wrzucone w obieg i się przyjęło bez dawania temu drugiej, trzeciej myśli. I weszło w rezultacie coś takiego, że mamy w mowie potocznej na przykład szereg elementów, które tak naprawdę są nie na miejscu, a nawet wręcz są szkodliwe. Jeżeli ich, i to prowadzi do takiej kuriozalnej, zabawnej sytuacji, że kiedy ich nie używasz, kiedy nie używasz w swoim wypowiadaniu się w stylu, w jakim się wypowiadasz tych elementów, najlepiej żadnych z tych elementów, to wybijasz się. <laughs> Po prostu. To jest takie kuriozum. Kuriozum dlatego, że moim zdaniem każdy powinien się w ten sposób wypowiadać, czyli jest się pewnym, to się jest pewnym. Nie potrzeba dodatkowych jakichś tam ochronek czegoś. Nie potrzeba poddawania w wątpliwość. Nie potrzeba bronienia się od tego i tak dalej i tym podobne. Myślę, że wiesz, o co mi chodzi. Dobra, dalej. Co tam dalej jeszcze? O czym jeszcze chcę powiedzieć? Chyba taką wisienkę na torcie. Na koniec zostawiłem. Czyli wiarygodna wypowiedź nie wątpi sama w siebie.
Wiarygodna wypowiedź nie wątpi sama w siebie. Co mam na myśli? Tutaj, wiesz, specjalnie <laughs> przygotowałem sobie notatki, bo tego jest więcej. Wiesz co? To jest głębszy temat i taki hit, absolutny hit programu, który lata temu mnie zaintrygował. Otóż powiem Tobie od początku, jak to było. Lata, lata temu zacząłem zadawać sobie pytanie, czy mi się wydaje, czy ludzie, których słucham w różnych tam miejscach, czy to na YouTubie, czy gdziekolwiek, zadają pytania nieintencjonalnie. W sensie, że tak naprawdę to nie jest pytanie, ale oni wypowiadają dane twierdzenie jak pytanie, mimo wszystko. I miałem takie wrażenie niepokojące. Ono było coraz bardziej niepokojące. Ten niepokój narastał. <laughs> I zacząłem się coraz bardziej wsłuchiwać w osoby, w ich wypowiedzi. I sprawdzać, czy mi się wydaje, czy może jednak coś w tym jest. I okazało się, że faktycznie, niestety, coś i to bardzo dużo wręcz w tym jest. Zrobiłem trochę researchu, poszperałem w tym temacie i dotarłem, powiem Tobie, <laughs> do tego nieszczęśliwego potwierdzenia, żartobliwie mówiąc, że miałem rację i nie wydawało mi się <laughs> z tym osobliwym trybem pytającym. Otóż dotarłem do profesora psychologii Hanka Davisa z Uniwersytetu Guelph w Kanadzie. I on opowiadał taką historyjkę, że podczas jednej z prezentacji w konferencji w Londynie w 2002 roku jeden z prowadzących podczas tych prelekcji, podczas tych wykładów <clears throat> wygłaszanych, <clears throat> przepraszam, na tej konferencji, jeden z prowadzących zapytał szeptem jego, co z tą osobą, która tam mówiła tą prelekcję, dawała tą prelekcję, co z nią jest nie tak? Brzmi, jakby ciągle tylko zadawała pytania. I tenże profesor Hank Davis, on tak naprawdę zdał sobie sprawę ze zjawiska już w 2000 roku. Zaczął odnotowywać ten schemat. I to wręcz już wtedy był schemat. Jakże to mnie zaskoczyło, że to już wtedy był schemat. I jeżeli nie wiesz jeszcze, co mam na myśli, powiem tobie, jak on to opisał. On to opisał, cytuję, przetłumaczyłem to z jego artykułu na polski, jak on opisuje tą osobliwość. On opisuje to w ten sposób, że pisze, że studenci na prezentacji, bo jak on na przykład zleca studentom, żeby przygotowali prezentację na jakiś temat, to studenci jego na prezentacji brzmią w ten sposób na przykład. Jak wypowiada się na przykład jakaś studentka, robi już tą prezentację, nie? Przed widownią i ona mówi coś w tym stylu, mówi w taki sposób mniej więcej. Mam na imię Jennifer, moja dzisiejsza prezentacja jest na temat apatii przechodnia. Istnieje dość sporo badań na ten temat w tym stylu. Czyli wiesz, czyli jest to maniera wypowiadania zdań jako pytania. I powiem tobie rzecz straszliwą, że jak się przysłuchać znowu pod tym kątem, to można dojść do przerażającego wniosku, że ogromna, ogromna ilość osób mówi w ten sposób. Włącznie z osobami na jakichś tam wysokich, bardzo wysokich stanowiskach. Ja niedawno na przykład <laughs> oglądałem, słuchałem rzeczniczki rządu, rzeczniczki Białego Domu i ona dokładnie to samo. Wiesz, no to weszło w krew prawie każdego człowieka. Chyba. Nie chcę tak myśleć. Ale to tak wygląda czasem, że to weszło w krew prawie każdego człowieka, podczas kiedy to jest nie na miejscu. To jest definitywnie element kolejny, który absolutnie podburza wiarygodność wypowiedzi. Choćbyśmy nawet na co dzień o tym nie myśleli w ten sposób. To jeżeli się nad tym zastanowić, pytania, do czego służą pytania? Pytania to jest właśnie coś dedykowane wątpliwości, dedykowane niepewności, dedykowane poszukiwaniu pewności. Jeżeli co się stanie teraz, a zwłaszcza w świetle twojej podświadomości, czy podświadomości twoich rozmówców, twojej widowni, twojej grupy docelowej, co się stanie, jeżeli zaczniesz prezentować własne wypowiedzi jako pytania, własne twierdzenia jako pytania, własną wiedzę jako pytania? Nie musimy nawet przykładać do tego wagi, ale moim zdaniem to gra rolę w podświadomości. I znowu robi różnicę, kiedy mówisz coś naprawdę tak, jak powinno się powiedzieć, czyli jeżeli chcesz powiedzieć coś, co jest twierdzeniem, względem czego masz pewność, względem czego masz przekonanie, to mówisz to jako twierdzenie, mówisz to jako zdanie oznajmujące, nie jako pytanie. Nie jako pytanie. I wiesz, mam tutaj kilka cytatów z artykułu tegoż profesora zatytułowanego „Czy możesz powiedzieć coś bez obracania tego w pytanie?” <laughs> Jaki znamienny tytuł. I to idzie tak. Jak gdybyś nie miał, nie miała pewności, że to, co mówisz, jest prawdą, lub że jest jasne, lub że będzie akceptowane przez twoją publiczność. Sugerując, że masz wolę wycofania się, obrania innego słownictwa, czy w ogóle zmiany zdania w przypadku braku aprobaty twoich słuchaczy. Tak to brzmi. Innymi słowy, a już najbardziej tak to może brzmieć absolutnie dla naszej podświadomości.
Jest to, cytuję dalej, jest to całkowite przeciwieństwo stanowczości i pewności siebie. W dzisiejszych czasach nawet twierdzenia, które nie podlegają kwestionowaniu ani wątpliwościom, są prezentowane w ten niepewny, nieśmiały i służalczy sposób. Może nadejść taki dzień, w którym twierdzenia oraz opinie ulegną wyginięciu, będą zastąpionymi przez pytania i sondowanie przeprowadzane przez nieśmiałych, niepewnych siebie mówców, noszących nadzieję, iż ich publiczność da im zezwolenie, by kontynuować. Tak. Jeszcze jako kolejna wisieneczka na torcie, jeżeli interesuje Cię zgłębienie tego tematu, to jeszcze inny profesor z innego uniwersytetu Victorii w Wellington, Paul Warren, też w tej materii się udzielił i to dosyć mocno, bo on napisał bodajże książkę napisał, <laughs> tak myślę. Tam myślę, że mogę Ci wysłać w szczegółach, jeżeli Cię interesuje, co dokładnie, gdzie, jak. Książki powstają na temat tego zjawiska, to jest straszne. <laughs> To jest straszne. Ale dokładnie, dokładnie o to chodzi. O to niepotrzebne akcentowanie, wypowiadanie twierdzeń jako pytania. Wiesz, on tam przekornie, jak tak przypominam sobie o tym jego artykule, jak tam pisał o tym, jak się ci jego studenci, jak to wygląda na przykład, jak może być zilustrowane na przykładzie tych jego studentów, to jak tobie tam przytaczałem, że mówi tak, mam na imię Jennifer, moja dzisiejsza prezentacja jest na temat apatii przechodnia, istnieje dość sporo badań na ten temat, no to wiesz, to tak jakby ta osoba nie była pewna nawet, jak ma na imię. Nie była przekonana względem tego, że ma na imię Jennifer, że nazywa się Jennifer. Już nie mówiąc o, wiesz, o temacie jej prezentacji, czy że naprawdę istnieje... Wiesz, jeżeli ona mówi takie zdanie w taki sposób, że istnieje dość sporo badań na ten temat, to naprawdę? A może jednak nie? To brzmi bardziej, jakby ona się pytała. Już niemalże się prosi, żeby na początku zdania dodać to czy. Pytać publiczności, jakby ona pytała publiczności, czy istnieje sporo badań na ten temat? Ale niestety twierdzenie, ona wypowiada twierdzenie w ten sposób. Ona wypowiada coś, w czym chce przekazać, że tak, istnieje sporo badań na ten temat, ale nie mówi tego w taki sposób, nie akcentuje tego w taki sposób, że istnieje sporo badań na ten temat, tylko ona akcentuje tak w taki sposób, że istnieje sporo badań na ten temat. Ha! No, notoryczne, wiesz, wypowiadanie się w taki sposób to jest już notoryczne praktycznie burzenie wiarygodności tego, co mówisz. Odbieranie chyba największej dawki tej wiarygodności twoich wypowiedzi, tak? <laughs> <laughs> Przekornie dodałem to tak na końcu. <laughs> I wiesz, i teraz jak to zebrać razem? To może być dobry, ciekawy pomysł, żeby zauważyć to nawet nie tyle może u osób wokół, ale przede wszystkim u siebie, jeżeli zależy tobie na wiarygodności twojego przekazu, jeżeli zależy tobie na elegancji twojego przekazu, a może nawet na obu tych kwestiach, to dostrzec to u ciebie, jeżeli takie rzeczy występują i wyeliminować. I mogę obiecać, <laughs> że w rezultacie tak udoskonalony styl wypowiedzi będzie się wybijał. Nie chodzi o to, żeby się wybijał, ale on będzie się wybijał. Żartobliwy to jest efekt. Właśnie, on będzie się wybijał, skoro prawdopodobnie niestety większość osób wokół mówi w ten sposób. Pytający na końcu, taka osobliwa, osobliwa maniera. I o tym właśnie chciałem Tobie opowiedzieć.